Niech Pan obdarzy Was spokojem. Sobota 25 tygodnia okresu zwykłego. Ciężko nam sobie wyobrazić starożytne, ale nawet i średniowieczne miasta, które nie mają murów. Kiedy oglądamy stare miasta, czy chociażby Jerozolimę, czy u nas w Polsce będziemy oglądać Kraków, wszędzie zobaczymy albo pozostałości po murach, albo te mury, które teraz są zrekonstruowane. I wszyscy doskonale wiemy, że ta najważniejsza, zwarta część każdego miasta czy każdego grodu miała mury, miała fosę, miała bramy, miała zabezpieczenia. Po to, żeby można było w tym mieście bezpiecznie mieszkać. W dzień te bramy były otwarte, można było wchodzić, wychodzić, można było handlować, ale na noc chowali się ludzie do miasta, bramy zostały zamykane, strażnicy przy tych bramach stali, żeby można było bezpiecznie spać, żeby nikt na to miasto nie napadł. Ale nagle słyszymy dzisiaj, w tym pierwszym czytaniu z księgi proroka Zachariasza, że Jerozolima pozostanie bez murów, gdyż tak wiele ludzi i zwierząt w niej będzie. Byśmy powiedzieli, jak starożytne miasto bez murów? Kto będzie chronił? Co będzie sprawiało, że będziemy czuli się bezpiecznie? Bo nawet nie chodzi o miasto, ale zauważmy, że każdy nasz dom ma ściany, ma drzwi, zamki. Jeśli ktoś ma domek jednorodzinny, to raczej tam jest płot, czy to będzie właśnie jakiś roślinny płot, czy to będzie jakaś siatka, czy inny mur. Chcemy czuć się bezpiecznie. Bez tego wszystkiego jakoś jesteśmy zagubieni. Nawet jeśli dzieci bawią się na jakimś placu, w okolicy jest jakaś ruchliwa ulica, to chcielibyśmy, żeby tam był jakiś płot, jakiś murek, który sprawia, że one mogą bezpiecznie się bawić. Nie ma niebezpieczeństwa. Ale dzisiaj Bóg mówi, nie będzie muru. Nie będzie muru, bo On sam będzie murem, co wielokrotnie w Starym Testamencie jest powtarzane, że On sam będzie murem i przedmurzem, to znaczy, że On będzie chronił. Dzisiaj to czytanie w tą stronę chce nas prowadzić. Z tego świętego miasta Jeruzalem chce wyprowadzić nas do tej podstawowej prawdy, że Bóg jest naszą obroną i Bóg jest tym, który nas chroni. My wiele rzeczy robimy, żeby samych siebie chronić. Potrzebujemy tego komfortu, tego bezpieczeństwa i tego fizycznego, żebyśmy właśnie mieli miejsce, w którym będziemy się dobrze czuli, ale też i tego komfortu psychicznego. Wiele rzeczy robimy, żeby mieć poczucie bezpieczeństwa. Ale kiedy patrzymy dzisiaj na Chrystusa, widzimy, że On tego właśnie chce nas nauczyć. Dzisiaj Jezus opowiada swoim apostołom o tym, że będzie wydany w ręce ludzi. Doskonale wiemy z innych fragmentów Pisma Świętego, i że będzie wydany i wyszydzony i ubiczowany, a w końcu ukrzyżowany. Dzisiaj krótko tylko Jezus mówi, że będzie wydany w ręce ludzi, ale i tak apostołom to wystarczy. Lecz oni nie rozumieli Bo jest to zakryte przed nimi, nie pojęli i bali się go o to pytać. Ale popatrzmy najpierw na Jezusa, tego, który ma świadomość tego, co go czeka, ale jednocześnie realizuje ten plan, bo wie, że Ojciec jest tym, który go chroni. Że On nie jest tutaj rzucony na pastwę losu, że On nie jest wystawiony sam i teraz radź sobie sam, moja misja się już skończyła, teraz ty działaj. Jezus cały czas wie, że Ojciec się o niego troszczy. Te modlitwy, te godziny, które Jezus spędza z Ojcem, są właśnie po to, żeby umocnić go w tym przekonaniu: nie jestem tutaj sam. I kiedy idzie na mękę, choć kiedy modli się w Getsemani, widzimy to jego przerażenie i tą trwogę, to kiedy kończy się modlić, staje w tej postawie zaskakującej, kiedy przychodzą go aresztować, pyta, kogo szukacie, oni mówią Jezusa z Nazaretu, mówi, to ja jestem. Normalnie byśmy się wycofali, skoro pytają, to znaczy nie wiedzą, który z tych mężczyzn tam obecnych to jest Jezus, jest ciemno, te pochodnie pewnie wielkiego światła nie dają. Można wystawić kogoś innego, można w tym tłumie się schować, można w tym ciemnym lesie uciec. Ale Chrystus mówi, to ja jestem. Jest gotowy, przed chwilą się modlił, przed chwilą się bał, ale jednocześnie otrzymał od Ojca wsparcie. Dlatego mówi, to ja jestem. I w tą mękę, w tą śmierć wchodzi, wiedząc, że Ojciec jest jego murem i przedmurzem. Ojciec jest tym, który chroni, Ojciec jest tym, który będzie go wspierał. Pan bowiem uwolnił Jakuba, wybawił go z ręki silniejszych od niego. Tak mówi ten psalm, którym dzisiaj się modlimy. Wybawił go z ręki silniejszych od niego. Wydawało się, że śmierć jest najsilniejsza, że jak śmierć chwyci człowieka, to już nie puści. Nie ma nikogo, kto by był w stanie wyrwać nas z tej paszczy śmierci, z ręki tej śmierci. Ale jednocześnie zrobił to Pan Bóg, wskrzeszając swojego Syna Jezusa Chrystusa. Dlatego Chrystus może dzisiaj o tym mówić tak spokojnie, że będzie wydany w ręce ludzi, a apostołowie są przerażeni. Mogą być przerażeni, my też, kiedy słyszymy o różnych sytuacjach, czy nawet myślimy o tym, co może nas spotkać, możemy być przerażeni. Ale czy jesteśmy tymi, którzy będą się pytać? Bo to jest najważniejsze. Panie Boże, co teraz? Co ja mam zrobić? Czy Ty mnie poprowadzisz? Czy mogę Tobie zaufać? Czy Ty będziesz tym, który będzie mnie asekurował? Nie jest problemem, że oni nie rozumieli, ale problem jest to, że bali się zapytać. Pytajmy Pana Boga na modlitwie, czytajmy Słowo Boże, żeby zobaczyć, jak Pan Bóg prowadził różne postacie biblijne, jak prowadził samego Chrystusa. Dzięki temu zrozumiemy i te rzeczy nie będą przed nami zakryte. Dziś mamy wspomnienie liturgiczne świętego Hieronima, tego, który znany jest jako piewca Pisma Świętego, który tłumaczył z języków oryginalnych na łacinę, która ówcześnie była używana po to, żeby wszyscy mogli czytać Pismo Święte, po to, żeby mogło być zrozumiałe dla ludzi. Dzisiaj mamy również dostęp do Pisma Świętego, mamy wiele wydań w wielu językach, możemy czytać Pismo Święte. Ale po to, żeby zrozumieć, po to, żeby zadawać Panu Bogu pytania, żeby poprzez Słowo Boże On mógł nam odpowiadać. No i potem po to, abyśmy pojęli, jaki plan ma dla nas Pan Bóg, ale najważniejsza rzecz, żebyśmy pojęli, że On w tym planie również jest, uczestniczy i że będzie nas prowadził. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.